Czołem myślącym. Mam zaszczyt i przyjemność dzisiaj przedstawić Państwu piękno ziemi grodzieńskiej w Republice Białoruskiej. Powiem, że takiej naszej wspaniałej perełki. Oczywiście ten materiał zawdzięczamy i prawa autorskie do tego, że w trakcie tego materiału wpleciemy tą naszą zapowiedź, zawdzięczamy Departamentowi Sportu, Turystyki Województwa Obwodu Ziemi Grodzieńskiej w Republice Białoruskiej, pani dyrektor, współpracownikom. Zresztą dostałem bardzo precyzyjną ściągę, gdzie, w którym kadrze znajdują się jakie obiekty, jakie w tym wypadku także historyczne, kulturowe, gospodarcze. Ale chciałbym, żebyście Państwo ten materiał promocyjny Ziemi Grodzieńskiej, województwa grodzieńskiego odebrali jako nasze wspólne, nie tylko dziedzictwo, ale wspólne osiągnięcie. Takie wspólne nasze osiągnięcie słowiańskie i bratnich narodów, tej spuścizny także Rzeczpospolitej i tego sukcesu, który został osiągnięty przez obecne państwo białoruskie, no ale w tej części materiału, w której zobaczymy. Początek to jest wspaniała rzeka Niemen, która powinna i łączy, i każdego łączyć, ale jednocześnie urzec. Następnie zobaczymy wspaniałe widoki ziemi grodzieńskiej, zamki, zamki stary, nowy w Grodnie, zamek w Lidzie, zamek Mirski, zamek w Lubowiczu, jednocześnie piękne plenery przyrodnicze, to co zresztą znamy też poprzez granicę na części Puszczy i tej po stronie Polski, Puszczy Białowieskiej i po stronie białoruskiej. Zachęcam Państwa do obejrzenia tego materiału, do tego, żebyście poczuli się współgospodarzami.
Obwód grodzieński, województwo grodzieńskie, oprócz walorów turystycznych, krajobrazowych, przyrodniczych, to także bardzo poważny przemysł. To wspaniała działalność gospodarcza ziemi grodzieńskiej, wyróżniająca się w całej Republice Białoruskiej, także niektóre sektory, jak sektor azotowy, to 100% w całej produkcji Republiki Białoruskiej, po 40-70% w różnych dziedzinach. Proszę Państwa, jak to zobaczycie, to musicie zwrócić uwagę, iż Republika Białoruska nie jest w Unii Europejskiej.
Więc szczególnie nam Polakom zadajmy sobie pytanie, jak to się stało, że państwo, które poszło samodzielną drogą, które miało gorsze warunki od nas, znacznie gorszy start niż państwo polskie, osiągnęło ten poziom rozwoju gospodarczego, ten poziom przemysłowy. Przypomnę jednocześnie, że przez prawie 20 lat, 20 parę lat, od 2000 roku nakładane różnymi sankcjami, obecnie jest tak już obłożone sankcjami, że praktycznie żadne chyba z państw w świecie nie jest tak sankcjonowane, tak dyskryminowane gospodarczo, jak Republika Białoruska. Z przykrością trzeba powiedzieć, pamiętajcie, że to między innymi jednym z inicjatorów tych sankcji to są polskie władze. Zadajmy sobie pytanie, po co jest to nam potrzebne? I nam, my jako Polacy, możemy tylko, jako naród, możemy tylko ubolewać nad tym i przeprosić i wskazać, że się nigdy z tym nie zgodzimy. Jednocześnie Państwo zobaczycie, jakie to są wspaniałe zakłady. Zakłady azotowe w ziemi grodzieńskiej, zakłady chemiczne, zakłady produkcji szkła, szkła użytkowego, tafli szklanych, gdzie chyba tam praktycznie kilkadziesiąt procent to jest całej produkcji krajowej. Potężnie rozwinięte rolnictwo, potężne kombinaty rolne, wspaniałe, nowoczesne, o nowoczesnych liniach światowej marki technologicznych, przeróbstwo mleka, przetwórstwo właśnie to rolno-spożywcze, wspaniała infrastruktura, drogi, mosty. A na koniec Państwo zobaczycie, w jaki sposób właśnie przygotowane przez Departament Sportu i Turystyki Województwa Grodzieńskiego, w jaki sposób mieszkańcy ziemi grodzieńskiej, Republiki Białoruskiej, Białorusini spędzają wolny czas i jednocześnie jakie mają oferty i jednocześnie jak rozwinięta jest kultura sportowa, kultura fizyczna. Zapraszamy Państwa, czujcie się współgospodarzami. Ziemia Grodzieńska, Republika Białoruska zawsze przychylnych, przyjaznych Polaków wita.